Poznajcie Rubis-sur-l'Ongle, co dosłownie znaczy ostatnia kropla wina. I naprawdę to potwierdza. Ten kot wypija swoje mleko do ostatniej molekuły. Następny jest Ludovic le Cruel. Jego imię oznacza Ludwik Okrutny. Wcale nie jest okrutny. Po prostu zrzuca rzeczy ze stołów z pełną premedytacją. Dalej mamy Pyrama i Tyzbę, nazwanych po tragicznych kochankach. Z tym, że ci dwaj wcale nie są tragiczni. Po prostu odmawiają rozdzielenia. Chyba że pojawi się jedzenie. A gdzieś w pałacu jest Gasper, co znaczy skarbnika. I pasuje to idealnie, bo przejmuje każde ciepłe krzesło jak królewski dochód. To nie były zwykłe zwierzęta. To były najbardziej wpływowe zwierzęta we Francji, bo ich człowiekiem był kardynał Richelieu, ten, który dosłownie rozpędził Francję do roli największej potęgi Europy. On rządził królestwem strategią, polityką i czystą wolą, ale one rządziły nim i całym pałacem. Po prostu dlatego, że nic ich to nie obchodziło.